W Poznaniu.pl. Poznań w minutę.
W piątek zmienią się trasy pieszych przez Stary Rynek. Przechodnie nie będą już chodzić po piachu budowy, ale po zbudowanych chodnikach wzdłuż kamienic. Oznacza to zwężenie przestrzeni dla ogródków gastronomicznych. Wykonawca zapewnił natomiast, że będzie strefę tę zwiększać wraz z postępem prac. Mija 30 lat od śmierci Teodora Anioły. Jego rekord w Lechu jest nie do ruszenia. Przez 10 lat z rzędu był najlepszym strzelcem Kolejorza. Zdobył również najwięcej bramek w historii klubu i kilkukrotnie pomógł mu awansować. Teodor Anioła umarł 30 lat temu, ale jego rekord wciąż jest niezagrożony. Odpowiednio przygotowani i przeszkoleni seniorzy będą pomagać w opiece nad noworodkami w poznańskim szpitalu imienia Raszei. Projekt pod tytułem Senior Maluszka Tuli wspiera maluchów przebywających na oddziale noworodkowym, ich rodziców oraz personel medyczny. Wciąż nie wiadomo, jak koty zarażają się wirusem ptasiej grypy. Weterynarze nawołują jednak, by nie panikować i czekać na oficjalne komunikaty. Jak tłumaczy nam doktor nauk weterynaryjnych Tomasz Nowak, nie można mówić o epidemii. Cały wywiad z poznańskim weterynarzem przeczytacie na wpoznaniu.pl.